Siemanko widzowie, dzisiaj postanowiłem nagrać taki nietypowy filmik, bo dziesięć faktów o mnie. Eee, postanowiłem, że skoro od sześciu lat nagrywam na YouTubie i w sumie jestem na YouTubie, to żeby nie nagrać w końcu tych dziesięciu faktów o mnie. Eee, oczywiście sobie zapisałem na drugim telefonie e, w sumie te fakty, więc mam nadzieję, że nie będziecie jacyś źli. Uwielbiam układać kostki... E, a, zawsze się tym myli. Mylę. E, nie kostki, a klocki Lego. E, jednym z nich jest Lego Technic, więc no. Mam starsze rodzeństwo, no tutaj nie będę dodawał zbytnio wiele. Uwielbiam jeździć na rowerze, uwielbiam jeździć e, szalenie i też czasem spokojnie, jakkolwiek to zabrzmi. E, ostatnio właśnie przez moje szaleństwo miałem wypadek i byłem w szpitalu, ale to pomińmy. Chciałbym polecieć do U S A. E, uważam, że dużo chciałbym zwiedzić w U S A. E, chciałbym zwiedzić na przykład Aleję Gwiazd, między innymi, i Las Vegas. E, więc no, każdemu życzę, żeby... E, jak każdemu życzę oczywiście tym, którzy chcą polecieć do U S A, żeby kiedyś polecieli i mam nadzieję, że wam się uda tak jak mi. No to uwielbiam grać na gitarze. Tutaj <laughs> chyba dużo nie muszę mówić, bo widać po ostatnich piosenkach nagranych e, i w ogóle po piosenkach, które nagrywam. E, bardzo uwielbiam grać na gitarze. E, no to uwielbiam grać w gry komputerowe. Tutaj też zbytnio nie będę dodawał, bo na tym kanale są różne gry. I oczywiście mam nadzieję, że wró- wrócę do tych gier w lato. Albo odpalę streamki, jak będę miał czas. Więc no, bądźcie na bieżąco i zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Nigdy nie płynąłem statkiem po morzu czy tam e, oceanie. E, mam nadzieję, że kiedyś mi się uda gdzieś popłynąć właśnie takim statkiem, bo to by było też fajne doświadczenie. Więc no. Uwielbiam astronomię. Mm, tutaj też zbytnio nie będę dopowiadał, ale wiem, że niektórych ludzi na przykład mogłoby to zdziwić, więc no. Moje ulubione zwierzę to jest panda. Uważam, że pandy są bardzo słodkie i w ogóle fajnym stworzeniem.
Mam bliznę na brzuchu. Jak byłem mały, to właśnie miałem operację i do tego, od tego czasu w sumie no to mm, mam tą bliznę, co nie? <laughs> Więc no, może kiedyś wam opowiem więcej o niej. A i to w sumie koniec tych faktów. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten odcinek. Jeśli tak, no to właśnie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i komentarz jakiś fajny. Trzymajcie się i do następnego.